W końcu ja dałem się skusić na Midori w rozmiarze paszportowym. Zamówiłem w Japonii. Przyszło i oto mogę zacząć zabawę i prezentację. Sam zestaw podstawowy, zapakowany w folię. Najpierw nakręciłem film z dźwiękiem, ale ta folia tak szeleściła cały czas, że musiałem to wyrzucić i nagrać dźwięk od nowa. Tutaj kropka oznacza, że w środku okładka jest w kolorze brązowym. Na wierzchu napisy Made in Thailand, Made in Japan. No, nie bardzo rozumiem co gdzie, ale zobaczymy dalej. Dodatkowo tutaj taka jakaś zakładka informująca o produkcie w języku japońskim i angielskim. No i tyle. Sam Midori jest zapakowany w takie kartonowe opakowanie spięte gumką, którą można wykorzystywać potem do innych celów i do zastąpić tamtą właściwą gumkę. W środku co mamy? No tutaj można wyjąć właśnie ową gumkę. Do wykorzystania na później jest jeszcze jedna gumka do zapasowa w szalonym kolorze pomarańczowym. No i bardzo ciekawy materiał. Zaraz przeczytam, co tutaj jest. A nic ważnego. No i właściwy produkt w takim etui płóciennym, który można wykorzystać ewentualnie do przechowywania prezentów na Boże Narodzenie. I to produkt Midori w rozmiarze paszportowym. Trochę już sfatygowane, bo przez jakiś czas używałem. No i tu się okazuje, że wykonane w Tajlandii. No co mnie tutaj w tym irytuje, to ten cały dzyndzelek, który przytrzymuje gumkę i, i zakładkę w środku. Zupełnie to jest moim zdaniem nieprzemyślane. Spróbujcie włożyć to do kieszeni, na pewno się Wam to pozahacza o ten cały interes. Tylko teraz kombinuję, jak się tego pozbyć. To jest to, co mi tu przeszkadza w tym wszystkim. No, skóra świetnej jakości, na dole i na górze takie drobne wycięcia, które pozwalają tutaj ładniej się temu wszystkiemu układać. W środku dostajemy jeden wkład darmowo razem z okładką. Także pełne szaleństwo. <clears throat> Tutaj można swoje dane wpisać.
Jakieś tajemnicze cyferki tutaj na dole. Nie wiem, co to symulują, że to paszport jest, czy to po prostu lata produkcji tego wkładu, trudno powiedzieć. W każdym razie papier doskonały. Recenzowałem go w filmie innym, także tutaj nie ma co wybrzydzać na papier. Jakim byśmy nie wybrali do Midori, to mamy pewność, że każdy z tych papierów jest doskonałej jakości i specjalnie nadaje się do pisania piórami. Oto zakładka, która tutaj może oznaczać różne miejsca. No i tak to się wszystko tu zakłada w środku. Po prostu zakładamy gumkę i cześć, cała filozofia. Tu widać, że te nacięcia to pozwalają tej gumce tutaj się lepiej układać i nie zginają skóry do środka. No i to by było chyba tyle z tych wstępnych opowieści. Zobaczmy, co jeszcze do mnie przyszło. Klips. Klips do przytrzymywania piór, długopisów, ołówków i co tam kto chce. Też produkcja Midori. Poza tym kilka wkładów, trzy wkłady. Jeden mam gładki, paszportowy rozmiar i dwa liniowane. Zobaczmy, jak wygląda ten liniowany, bo gładki to już przed chwilą pokazywałem. Liniowany, proszę bardzo, jest jeszcze dodatkowo tutaj perforowany, w związku z tym łatwo można kartki wydzierać i jednocześnie łatwo one mogą się same oddzierać, także należy na to uważać. Dodatkowo zakupiłem jeszcze kilka zapasowych gumek, jakbym je porwał lub ponaciągał. Dwie w kolorze brązowym i dwie w kolorze czarnym. Zaraz się pewnie przydadzą. No i dodatkowo kupiłem sobie takie kartonowe przekładki do przechowywania różnych gadżetów i ciekawostek papierowych w środku. Też wszystko w folię zapakowane. Bardzo twardy i, i, i myślę długo wytrzymujący karton. Mam taką przynajmniej nadzieję. Co jeszcze? Jeszcze kupiłem taką plastikową przekładkę na różne gadżety. Zaraz to wyjmiemy i zobaczymy, jak to z bliska wygląda. No tutaj mamy instrukcję. W środku jedna duża kieszeń, na zewnątrz dwie mniejsze, a po prawej stronie na zamek taki plastikowy, oczywiście dodatkowa kieszeń, w którą można chować różne elementy, jak na przykład Ten klips, ale częściowo i tam małe jakieś pióro czy długopisik też można wepchnąć do środka. Kluczem, pieniądze i inne cuda, które się pomieszczą w tym opakowaniu Midori. Instrukcja tego, jak montować w okładce różne kombinacje notesów i wkładek. No tutaj po japońsku to, to nie poczytam, ale po angielsku jest, także można śmiało się tu zorientować, jak sobie z tym wszystkim radzić. Gdyby ktoś nie był zorientowany, to tutaj są dokładne rozpiski, co i jak robić.
No to teraz poinstruowany zabieram się do składania. Najpierw wkładam sobie te przeźroczyste kieszenie. Tutaj one oczywiście mają te specjalne nacięcia, żeby gumka ich nie niszczyła. I teraz ja chciałbym mieć dwa notatniki. A żeby wpiąć dwa notatniki, trzeba je najpierw otworzyć równo po środku, tam gdzie są zszywane spinaczami, i razem spiąć je jedną z gumek, które kupiłem dodatkowo, przewidując właśnie taką potrzebę. Można oczywiście wykorzystać jakieś zwykłe gumki, które będą dłuższe i pasowały, nie trzeba specjalnie sprowadzać ich z Japonii. I oto mamy już te notatniki razem spięte. Proszę bardzo, wszystko jest ok, trzyma się razem. I teraz oczywiście wkładamy za gumkę środkową, żeby to wszystko przytwierdzić do okładki. No i gotowe. Na koniec wkładam jeszcze kartonowe wkładki służące do przechowywania różnych różności. No i właściwie cała robota skończona. Można tu jeszcze na upartego wsadzić jeszcze jeden notes do środka, ale moim zdaniem to już będzie zbyt pękate i zbyt grube. Zakładka do środka i tak to mniej więcej wygląda. Grubość słuszna, nie wystaje specjalnie daleko po brzegach i można działać, pisać, notować i chować tam różne przedmioty w środku. No jeszcze tylko założę sobie tutaj klips, żeby przyrząd piśmienniczy do tego wszystkiego przymocować. Kaweco Liliput tu jest najlepiej chyba pasującym przyrządem. No i wszystko gotowe do podróży i notowania. Dziękuję za uwagę.